Dobra, wasza minuta teraz, nie?
trzydzieści sekund do startu. piętnaście sekund. dziesięć. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start! Prawy cztery. Trzymaj prawej. czterdzieści. Lewy siedem, dziura. pięćdziesiąt, lewy sześć. sto, dziury, lewą blisko drzewa. sześćdziesiąt, szykana od lewej hamuj. Dobrze było, bardzo ładnie. pięćdziesiąt, trzymaj prawej. sześćdziesiąt, lewy trzy plus, uwaga. Przechodzi do lewy sześć. pięćdziesiąt, lewy pięć minus w cieniu. Do lewy sześć, podbija. trzysta szczytem. Lewy trzy na szuter, nie ciąć. Szeroko. Do prawy cztery ciąć, do prawy cztery głęboko w piach. Do lewy trzy. Prawy cztery. dwieście trzydzieści. Prawą w cieniu. Prawą w cieniu. Jedziesz, jedziesz. sześćdziesiąt prawa podbija. Prawo podbija. Lewy sześć, długi podbija. sześćdziesiąt, lewy sześć, do prawy cztery ciąć. Prawy cztery ciąć teraz. Do lewy pięć minus, do lewy sześć hamuj. Prawy trzy. Na piach. Lewy jeden. trzydzieści, prawy pięć długi. Prawy pięć długi. Zaczynamy szybką partię. Lewy siedem, do lewy sześć. Do lewy sześć. Do prawy sześć. sto dwadzieścia prostej. Prawy pięć. Przy drzewie. trzysta pięćdziesiąt. Piach podbija. trzysta pięćdziesiąt piach podbija. Tam trochę się spóźniłem. Śmiało jedziemy.
Za piachem prawy sześć ciąć do lewy siedem. Prostuj, dobrze. czterdzieści. Piach, dziury, prostuj. sześćdziesiąt, hamuj. Lewy pięć do lewy trzy plus. pięćdziesiąt, lewy pięć do prawy cztery plus. Szybki na asfalt. Szybki na kostkę. Szykana od lewej. Prawy cztery plus, pięćdziesiąt, lewy pięć minus. Zajebiście, nie wyłączyłem stopera jak zwykle, ale mamy po wyłączeniu trzydzieści siedem, wtedy mieliśmy trzydzieści dziewięć.
Zablokuję sobie.